Jeśli spojrzymy na prognozy popytu na żywność, które są formułowane przez organizacje międzynarodowe, to widzimy, że ten popyt na żywność najbardziej będzie rosnąć właśnie w krajach azjatyckich, w krajach Azji Wschodniej, w krajach Azji Południowo-Wschodniej, w tym w Chinach, w Indiach. To będzie wzrost popytu na żywność, będzie wypadkową z jednej strony wzrostu liczby ludności w tych krajach, a z drugiej strony ze wzrostu zamożności konsumentów na tych rynkach. I za tym wzrostem zamożności będą następowały pewne zmiany, jeśli chodzi o zwyczaje żywieniowe. Będzie rosła znaczenie spożycia mięsa czy nabiału i tutaj polscy producenci mogą starać się zdobyć te rynki zbytu i zacząć eksportować na te rynki zbytu. Można powiedzieć, że z sukcesem zdobywamy coraz to kolejne rynki azjatyckie, jeśli chodzi o eksport mięsa. I tutaj te rynki stwarzają duże możliwości wzrostu dla polskiego eksportu. Producenci, eksporterzy nadal będą z sukcesem konkurować na rynkach zagranicznych swoimi produktami, które są wysokiej jakości i przy jeszcze relatywnie niskich cenach. Niestety przed polskim sektorem rolno-spożywczym stoi wiele wyzwań, chociażby wyzwania związane z kwestiami związanymi z Zielonym Ładem, czyli różnego rodzaju dodatkowe normy i regulacje, które muszą spełniać polscy producenci, ale także unijni producenci rolni i przetwórcy spożywczy, które podnoszą po prostu koszty produkcji. Wyzwaniem jest też postępująca integracja Ukrainy z jednolitym rynkiem europejskim i to, jak będzie wyglądał handel z Ukrainą właśnie od szóstego czerwca, kiedy zostaną zlikwidowane automatyczne środki handlowe przyznane, autonomiczne środki handlowe przyznane w przywozie Ukrainy do Unii Europejskiej. W dalszym, w dalszej perspektywie dużym wyzwaniem może być też umowa o wolnym handlu Unia-Mercosur, ale póki co jeszcze w przeciągu najbliższych kilkunastu miesięcy to nie będzie, to nie będzie nas dotyczyć.